Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie z okazji pełni Księżyca w Wodniku. Pełnia ta będzie miała miejsce dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego o godzinie dwudziestej dwadzieścia sześć. Pełnia jest to czas na zakończenia, pełnia jest to czas podsumowań, jest to czas uwolnienia się od tego, co nam nie służy. Wodnik oznacza internet, wodnik oznacza ludzi, wodnik oznacza przestrzeń, wodnik oznacza to, gdzie jest nasze bardzo szerokie grono znajomych. To nie są najbliżsi, to nie jest rodzina, to nie są przyjaciele. Więc tutaj czas podsumowań, czas zakończyć. Mogą, zakończeń. Mogą również wrócić ludzie z zagranicy, z przeszłości do Was. Zaczniemy sobie teraz od ogólnych energii, natomiast później będziemy sobie wyciągać kartę, będziemy robić to trygonami dla każdego znaku zodiaku dla Was. Przechodzimy sobie do kart mistycznego Kipera i na początek mamy ostrzeżenie przed kradzieżą. Słuchajcie, pełnia księżyca generalnie jest czasem, w którym powinniśmy uważać na swoje emocje, na to, co mówimy, na to, w jaki sposób wyrażamy swój gniew, wyrażamy swoją złość, dlatego, że jesteśmy bardzo silnie pobudzeni poprzez działanie światła księżyca. A tutaj możemy być rozproszeni, więc możemy coś zgubić, możemy nie zamknąć domu, możemy nie zamknąć samochodu, możemy gdzieś zostawić portfel, więc bardzo, bardzo silnie przestrzegam Was przed kradzieżami właśnie od niedzieli, nadchodzącej niedzieli do wtorku, ale również przez cały nadchodzący tydzień, moi drodzy. Więc ta karta nie do końca jest kartą pozytywną. Tak zaczynamy, aczkolwiek za chwileczkę mamy siódemkę i mamy kartę dobrego listu. Więc ktoś z Was, być może numerologiczna siódemka, dajcie znać, jeżeli jesteście, ja osobiście jestem rybą słoneczną oraz numerologiczną siódemką. Przychodzi do Was dobry list. Może to być kobieta. Przychodzą wiadomości związane z pracą, przychodzą wiadomości związane z zaproszeniem. Tutaj może być to zaproszenie, może być to zaproszenie romantyczne. Zobaczcie, jaka to jest piękna karta. Ona sobie siedzi w kawiarni, dostaje list, dostaje piękną, dobrą wiadomość. Więc dobre wiadomości, kochani, do nas wszystkich kolektywnie nadchodzą. Dalej mamy kartę piątki. Piątka to jest podróż, ruch, zmiana. I tutaj mamy łaskawego pana. Jest to baran, lew, strzelec, ale najsilniej lew. Zobaczcie, na tej karcie mamy lwa. Jest to mężczyzna około pięćdziesiątego roku życia. On może być troszkę przed pięćdziesiątką, on może być troszkę po pięćdziesiątce. I jest to mężczyzna pokazany dla pewnej kobiety. Więc jeżeli jesteście kobietami, pojawia się nowy człowiek. Człowiek starszy, człowiek dojrzały, człowiek z pasją, człowiek z energią. Człowiek, który jest stateczny, ale ma, ma taki power, ma taką energię, ale w biznesach postępuje bardzo, bardzo stabilnie, więc taki człowiek do Was nadchodzi. Może to jest człowiek, z którym jesteście, czy z którym zaczynacie jakiś związek relacji, więc bardzo silnie na pewno będzie jego energia oddziaływać na Was, moi drodzy, jeżeli jest to oczywiście yy, dla Was i rezonuje z Wami, bo nie wszystkie karty mogą rezonować z każdym oczywiście. Bierzcie to, co Wasze.
I mamy dalej kartę pracy, zajęć, a więc pomimo tego, że tutaj zahacza nam o weekend ta energia, ktoś pracuje, niedziela, poniedziałek, wtorek bardzo intensywnie i ta praca będzie pracą intratną, praca, która się opłaci. Będzie warto włożyć ten trud, te wysiłki. Dlaczego się opłaci? Ponieważ za chwilkę mamy kartę zdobywania szczytów. Karta pamięta Albanię i, i mój wyjazd jest tutaj niestety taka po troszeczkę po haratana. Więc praca, zdobywanie szczytu, więc być może ktoś z Was prowadzi własną działalność. Być może ktoś z Was, tak jak ja, działa w przestrzeni w internecie. Być może ktoś z Was dodatkowe, dodatkowe zlecenie dostaje, które to zlecenie będzie bardzo intratnym zleceniem. Będzie się bardzo dla Was opłacało. Gratulacje, jeżeli to jest dla Was. I kochani, sąd. Więc ktoś z Was może mieć sprawę sądową, ktoś z Was może mieć w poniedziałek sprawę rozwodową, czy sprawę o majątek, czy jakieś pismo przychodzi sądowe, urzędowe, również może tak być, ponieważ karta listu, dobrego listu jest też połączona tutaj z tą kartą. Jeżeli o tym mówimy, mamy wtedy dobre pismo po prostu, które do nas przychodzi z urzędu, które nas pozytywnie, moi drodzy, zaskoczy. Dobrze, przechodzimy sobie do trygonu wody, kochani. Zaczniemy sobie od raków, później mamy rybki i skorpiony. Co dla raków na pełni księżyca w wodniku? Co dla zodiakalnych raków Słońce, ascendent, księżyc? Co dla raków? A dla raków mamy ochronę. Macie ochronę, macie protekcję, wy, jak i wasi bliscy. Więc pięknie przeczytam wam przesłanie karty. Ty i twoi bliscy i twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo, więc macie protekcję. Ja myślę, że ta karta może was może was nawet ochronić, jeżeli będzie sytuacja związana z tą kradzieżą. Raki mają protekcję, raki mają ochronę, raki mają opiekę. Więc drogie raczki, wszystkiego najlepszego dla Was na tą pełnię. I przechodzimy sobie do rybek, zodiakalne rybki. Rybką jestem również ja. Zodiakalne rybki, słońce, ascendent, księżyc. Co dla Was, och, widzicie, wypadło. Dla rybek jest potrzebny spokój, kochani. Kochane rybki, spokój Was uratuje i, i relaks, czas na relaks, ale również synchroniczność. Odpowiedź na Twoje modlitwy i pytania przychodzi do Ciebie poprzez synchroniczne zdarzenia. Zwracaj na nie uwagę, aby zwiększyć ich przypływ, więc kochani, tutaj dużo się dzieje, tu jest bardzo dużo ludzi, tu jest bardzo dużo, dużo zdarzeń. Te zdarzenia dzieją się na poziomie duszy i ci ludzie przychodzą do Was również na poziomie duszy, ponieważ są to połączenia karmiczne, synchroniczne do tego, co wysyłacie do wszechświata. Chcecie miłości, przyjdzie do Was miłość. Chcecie sukcesu, chcecie ym, na przykład rozwoju Waszego biznesu, wszystko przyjdzie. Ale zapewnijcie sobie, kochane rybki, również spokój, odpoczynek, być może wyjazd, być może, e, być może jakiś wypad. I skorpiony. Co dla zodiakalnych skorpionów? Słońce, ascendent, księżyc, skorpion. Co dla skorpionów?
Czas kontemplacji. Słuchajcie, skorpiony powinny spędzić troszeczkę czasu w samotności, na medytacji. Skorpiony powinny coś przemyśleć. Skorpiony powinny pomedytować i powinny wsłuchać się w głąb siebie, w to, co tak naprawdę chcecie, to, czego tak naprawdę pragniecie, zamanifestujecie, jeżeli będziecie naprawdę chcieli tego z serca, z duszy i pozwolicie sobie na ten czas odpoczynku, kontemplacji, na ten czas po prostu samotnie. Co tu dużo mówić, drogie skorpiony. Żywioł ziemi, kochani. Przechodzimy do byczków. Z byczków mamy tutaj u mnie, w moim otoczeniu, bardzo dwie ważne osoby w moim życiu. Jest to moja mama oraz mój, mój serdeczny przyjaciel. Co dla zodiakalnych byków Słońce, ascendent, Księżyc, kochane byczki. Co dla Was na pełni Księżyca? Przewodnictwo. Wy macie przewodnictwo, wy znajdujecie swojego, być może duchowego przewodnika, być może ktoś potrzebuje czytania. Zapraszam na swoje usługi prywatne. Pozwólcie, że przeczytam Wam przesłanie karty. Wejdź w rolę przewodnika, podziel się swoim przesłaniem, inspiruj i umacniaj innych. A więc wy inspirujecie, wy macie tą moc, wy macie tą siłę, wy macie tą, wy macie tą taką energię do prowadzenia. Jesteście przykładem dla innych, jesteście przewodnikiem dla innych. Być może dajecie komuś bardzo cenną radę, kochane byczki. Więc wspaniale, życzę Wam cudownego, cudownego dnia dziewiętnastego sierpnia. Dobrze, przechodzimy sobie do barana. Zodiakalne baranki, Słońce, ascendent, Księżyc. Kochani, co dla Was? Świadomość. Baranki powinny być bardziej świadome, słuchajcie. E, tutaj samoświadomość, świadomość tego, co się w Waszym życiu dzieje, bo nie wszyscy tutaj słyszę, że są świadomi tego, co się dzieje, są świadomi tego, co robią i są świadomi tego, jakie konsekwencje za coś będą mieli, bo każde działanie oczywiście, jak wiecie, wiąże się z konsekwencjami. Żyjcie chwilą, kochane baranki. Bądźcie świadomi swoich myśli, szukajcie znaków i wskazówek. Więc macie znaki, macie wskazówki, macie podpowiedzi. Bardziej wsłuchajcie się w siebie. Baran to jest taka energia, to jest taka energia ognia, działania, ale poświęćcie czas na to, żeby wsłuchać się w swoje myśli, bo one dla Was będą bardzo ważne. Co wysyłacie, to do Was wraca, moi drodzy. Baran, lew, a teraz strzelec. Zodiakalny strzelce, słońce, ascendent, księżyc. Co dla strzelców, kochani? Przygoda. Moje kochane strzelce, miej śmiałość robić coś inaczej. Manifestuj swoje marzenia o podróżach, przeprowadź się w nowe miejsce. Przepiękna karta. Zobaczcie. Więc macie przeprowadzkę, macie podróż. Może to być plan podróży, może to być plan przeprowadzki. Mogą to być, mogą to być, może to być nagła wyprowadzka po prostu od partnera, partnerki, czy nagła wyprowadzka z miejsca zamieszkania, ale również mamy zrobienie czegoś inaczej. Słuchajcie, jeżeli coś robicie, zróbcie inaczej, nawet idźcie inną drogą do pracy czy do sklepu, idźcie w inne miejsce, Nie wiem, spotkajcie się z innymi ludźmi niż zawsze się spotykacie i to Wam tutaj bardzo dużo pokaże. Dobrze, moi drodzy, zmienimy sobie karty i zobaczymy, co dla zodiakalnych lwów. Zodiakalny lew, zodiakalne lwy, słońce, ascendent, księżyc. Co dla Was, kochani? W Waszej energii. Lwy mają absolutny strumień powodzenia, przepięknie, a więc macie dotyk Midasa. Król Midas, czego się nie dotknął, zamieniał w złoto, więc Wy macie taki przepływ, Wy macie taki strumień. Tutaj e, możecie dostać jakiś podarunek, możecie dostać jakąś propozycję, ale też coś powinniście, moi drodzy, zakończyć. Tutaj dla zodiakalnych lwów, właśnie podczas tej pełni, podczas tej pełni podsumowań, zodiakalne lwy powinny coś podsumować i zakończyć. No dobrze, kochani. I teraz przechodzimy sobie dalej. Weźmiemy sobie zodiakalną wagę. Zodiakalna waga, Słońce, ascendent, Księżyc. Co dla Was, kochani? Podróż. Dla wagi szykuje się podróż. Podróż duchowa, ale również podróż, która jest stricte podróżą związaną z odległością. Zobacz, jak daleko dotarłeś. Nie spuszczaj wzroku z horyzontu, gdyż jesteś u celu. Słyszycie, kochani? Jak to mówię, ja wszystko traktujmy jako znaki. Więc mm, da, doszliście już bardzo daleko, już bardzo blisko jesteście celu. Czasami przychodzi zwątpienie, czasami przychodzi moment, w którym chcielibyście odpuścić, ale kochani, nie odpuszczajcie, działajcie, idźcie do przodu, bo lada moment jesteście już u celu, jesteście u mety. Tylko wytrzymajcie do końca, tylko wytrwajcie do końca. Dobrze, kochani, zodiakalne wodniki, a dla wodniki weź-, bo dla wodników weźmiemy tutaj te karty. Wodnik, Słońce, ascendent, Księżyc. Ja jestem, jestem ascendentalnym wodnikiem. Dobrze, kochani, zresztą bardzo dużo mam wodnika w sobie. Co dla Was w, w pełni w Waszym znaku, drogie wodniczki? Co dla Was? No tak jak dla, dla rybek. Spokój, podaruj sobie czas na relaks, podaruj sobie czas na odpoczynek, podaruj sobie czas na kąpiel, na medytację, na oczyszczenie mieszkania. W pełni również jest to bardzo istotne. Podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się z taką troską, jaką tylko możesz o siebie samego. Ale również wodniki, pora ruszyć naprzód. Zobaczcie, tylko zdążyłam powiedzieć, że rozpoczynamy czytanie dla wodnika, ruszamy naprzód, kochani. Koniec ciężkiego czasu, a więc może to być czas podsumowań i zakończeń. Właśnie ta pełnia w waszym znaku to czas, by pozwolić odejść temu, co stare i niepotrzebne, aby mogło nadejść nowe. Kochane wodniki i ja włącznie z wami. Spokój, opanowanie, dajcie sobie chwilę relaksu i ruszamy do przodu. Nowe wyzwania, nowi ludzie, nowe miejsca, nowe może plany, nowe być może cele, priorytety, marzenia. Pięknie.
Panna, zodiakalna panna. Co dla zodiakalnej panny Słońce, ascendent, Księżyc? U mnie mam Księżyc w pannie. Panny, widzicie, znowu wypada. Panny, panny są to bardzo, bardzo e, takie uporządkowane znaki zodiaku. Znaki zodiaku, które są bardzo precyzyjne, bardzo takie pedantyczne, bardzo również, e, co dla panny, bardzo również ugruntowane. Polaryzacja, kochane panny. Zaakceptujcie swoją ciemną stronę mocy. Nie zawsze jest różowo, cukierkowo, kolorowo. Łyczek herbatki. Nie zawsze jest różowo, cukierkowo, kolorowo. Ciemna strona mocy jest po to, żeby, żebyśmy dostrzegli nasze dobre strony. I słuchajcie, zaakceptuj swoją mroczną stronę. Przesłanie wam to mówi. Bez ciemności nie ma światła. Zrozum prawo polaryzacji. Nie biczujcie się. Znak. Nie biczujcie się, nie zastanawiajcie się, dlaczego wy, dlaczego to się tak dzieje, dlaczego to, to przez was, wy jesteście źli, wy nie poświęcacie czasu innym i tak dalej. Nie, kochani, spokojnie. Czasami wybuchamy, właśnie wy uważajcie właśnie w tą pełnię księżyca, drogie panny, na wybuchy złości, na, na wyrażanie swoich emocji i zaakceptujcie to, że nie zawsze jest różowo. Delikatność. Słuchajcie, bądźcie bardziej delikatni dla siebie. Traktujcie siebie z miłością, z szacunkiem. Kto ma was kochać, jak nie wy sami? Kochajmy zawsze siebie samego. Zawsze bądźmy swoim liderem. Ja to podkreślam. Dobrze, przechodzimy sobie dalej. Przechodzimy sobie do bliźniąt. Co dla zodiakalnych bliźniąt? Słońce, ascendent, księżyc, bliźnięta. Słońce, ascendent, księżyc. A bliźnięta powinny pozwolić komuś lub czemuś odejść, drogie bliźnięta. Tutaj mamy Kuan Yin i tutaj mamy buddyjską boginię, która mówi: nie trzymaj tego, co do ciebie nie należy. Wszystko, co puścisz i do ciebie wróci, było twoje. Co nie wróci, absolutnie nie było twoje. Czas pożegnania, czas rozstania, czas rozpoczęcia nowego etapu w życiu, kochane bliźnięta. Więc tutaj musicie zostawić ludzi z przeszłości, którzy wam nie służyli. Ludzi, dla których byliście tylko i wyłącznie potrzebni w określonych celach. Tutaj pozwólcie odejść również sytuacjom, które trzymacie w sobie z przeszłości. Więc tutaj również przeszłość odrzucamy, odpuszczamy. Przechodzimy sobie, kochani, dalej. I my mieliśmy, kogo my teraz mamy, moi drodzy? Kogo my teraz mamy? Teraz mamy koziorożce. Co dla zodiakalnych koziorożców? Słońce, ascendent, księżyc, zodiakalne koziorożce. Praca na własny rachunek, praca, biznes, działanie. Zresztą słuchajcie, koziorożec to jest najbardziej uparty i jeden z bardziej pracowitych znaków zodiaku, jak również panna jest bardzo, bardzo pracowita. Przesłanie karty brzmi: jesteś urodzonym przedsiębiorcą, a twój biznes jest otoczony magicznymi możliwościami. Macie magię, drogie koziorożce, choć wy z magią nie zawsze jesteście za pan brat.
Macie magię, macie opiekę własnego biznesu, praca, być może nowe zlecenie, być może zakończenie jakiegoś zlecenia związanego z tym właśnie własnym biznesem i rozpoczęcie nowej drogi, nowej ścieżki, być może nowe obszary poszerzacie w waszej firmie, w waszej działalności. Możecie również dostawać awans lub otwierać swoją firmę. Choć w pełni Księżyca w Wodniku ja firmy otwierać nie polecam. Na to są nowie, słuchajcie, to, to, to nie ma co, naprawdę. Dobrze, yy, trygonami. Był trygon wody, czyli rak, rybki, skorpionek, byk, panna, koziorożec, baran, lew, strzelec, bliźnięta, waga, wodnik. Kochani, dobrze, przejdziemy sobie jeszcze do kart tarota. Na co mamy uważać, zwłaszcza właśnie podczas tej pełni księżyca? Jakie wskazówki, ostrzeżenia chcą nam przekazać karty tarota na pełnię księżyca w Wodniku od niedzieli do wtorku? Kochani, chrońcie to, co stworzyliście. Tutaj może być dużo ognia. Po pierwsze, tutaj jesteśmy w energii lwa. Po drugie, słuchajcie, mamy tutaj dziewiątkę zakończenia. Nie dość, że pełnia zakończenia, to jeszcze e, karta numer dziewięć i ogień, zakończenie. Chroń to, co stworzyłeś. Przygotuj się. Nigdy się nie poddawaj. Proś anioły o pomoc. Ale tu jest też zaangażowanie w sprawę ochrony środowiska oraz zwierząt. Słuchajcie, tarcze w górę, ale tylko jeżeli się bronimy. Nie podnosimy pierwsi swoich mieczy. Spokój, opanowanie podczas tej energii będzie nam ogromnie, ogromnie potrzebne. Kochani, życzę Wam absolutnie wspaniałej energii, buziaczki, uściski. Zapraszam do czytań prywatnych. Link macie do, link czy adres mailowy znajdziecie w opisie pod filmem. Buziaki, uściski i absolutnie wszystkiego najlepszego, kochani, dla Was.